Jak się pan zaklimatyzował w Ostrowie? Był z tym jakiś problem, czy tak od razu naturalnie wszedł pan w tą drużynę?
Naturalnie miałem głód gry i byłem bardzo wdzięczny, że, że dostałem szansę powrotu do P L K. Szybka rozmowa z trenerem i byłem szczęśliwy, że mogę dołączyć do drużyny, także w, mam swoje lata, doświadczenie też jakieś na karku również, także w, w relacje między kolegami również mam całkiem przyzwoite, także nie było najmniejszego problemu. System poznałem w miarę szybko, oczywiście jeszcze się tam docieram, po, po, poznaję te takie sekretne zagrania, które przyniosą tam pożądany efekt w późniejszym czasie, natomiast sam początek, relacje, które są chyba najważniejsze dla mnie na dzień dzisiejszy w, z zawodnikami są na, na ciekawym, wysokim poziomie, wyniki również, także jestem bardzo zadowolony, że mogę być częścią drużyny.
To było zaskoczenie, że przyszła oferta z Ostrowa, czy, czy gdzieś tam, jak, jak to w ogóle wyszło?
Nie ukrywam, że tak. W, byłem po rozmowie w, w Lesznie w, z trenerem, nie, nie do końca doszliśmy do porozumienia i tak na dobrą sprawę siedziałem w domu, zastanawiałem się, co dalej. Czy, czy, czy w, w, mój los jest taki, że, że będę musiał zakończyć przygodę z koszykówką, czy, czy wydarzy się coś innego i nagle zobaczyłem, że dzwoni trener Majewski, także od razu mi buzia uśmiechnie, mi się uśmiechnęła, bo było to powiązane z tym, że na pewno będzie chciał porozmawiać na temat mojego przyjazdu do Ostrowa i za to jestem mu wdzięczny, ponieważ wyciągnął tak na dobrą sprawę rękę do mnie i będę starał się mu odwdzięczyć, także sprawy się potoczyły bardzo szybko, jestem już tutaj bodajże trzeci tydzień, także jak już powiedziałem, czuję się bardzo dobrze, w, gramy ciekawy basket, mamy bardzo fajną chemię, bardzo fajnie dobrany personalnie pod względem mentalnym zespół, także w, nic tylko się cieszyć z tego, że nadal mogę grać.
Z trenerem Majewskim to chyba znacie się jeszcze jako z czasów dawnych, jako nastolatkowie chyba, tak?
No tak, no ale grając dwadzieścia dwa lata w Ekstraklasie, to, to na dobrą sprawę znam wszystkich, także oczywiście taki żarcik. Natomiast y, teraz relacje są zupełnie inne, ja też musiałem wyciągnąć jakieś tam wnioski z, z przeszłości, z tego, co się wydarzyło wcześniej i dlatego też jestem bardziej słuchaczem niż y, jakimś tam w, w, facetem, który prowadzi monologi, czy, czy stara się coś tam mówić kolegom. Jestem tutaj od pracy i od wykonywania tego, żeby przelewać na, na boisko pomysły trenera Majewskiego, które na tą chwilę przynoszą pożądany efekt. Wygraliśmy sporo spotkań, także morale rosną w górę, chęci jeszcze bardziej, także hmm, dlaczego nie?
Trener Majewski ostatnio jak był u mnie w studiu właśnie mówił, że Filip Dylewicz wygląda tak jak dwadzieścia lat temu, tylko może trochę niżej skacze. <laughs> Zostało wszystko tak, tak jak, jak było do tej pory?
No miałem przyjemność oglądać tą, tą rozmowę, jest mi bardzo miło, że w oczach trenera wyglądam tak, jak wyglądam i w, cieszy mnie to bardzo, że również w oczach zagranicznych zawodników, którzy tak na dobrą sprawę mnie nie znają, jestem dla nich anonimowy. Ten szacunek w, w miarę szybko widziałem w ich oczach, także w, no nic tylko wierzyć słowa trenera, prawda, i moje też predyspozycje na boisku i to, co będę robił na boisku, będą przemawiały na tym, czy, czy rzeczywiście jestem tak samo mobilny i to samo robię, co robiłem dwadzieścia lat temu, czy jednak gdzieś tam ten PESEL mnie rzuca tą kotwicę za plecami. Natomiast ja o tym nie myślę, nie interesuje mnie to, ile mam lat, kto mówi o mnie, na jakie rzeczy. Jestem po to, żeby dać siebie sto procent, żeby się cieszyć koszykówką.